Jest to dokończenie całej przebudowy tak zwanego trójkąta, my go nazywamy bermudzkiego. To jest ulica Kozielska, Dolińska, Mickiewicza. I w tej chwili myśmy już jako powiat wykonali swoje zadania, patrząc na ulicę Dolińską i Mickiewicza. I tam jest nowy taki rozdział pasów drogowych. No i została jeszcze droga wojewódzka czterysta dwadzieścia sześć, a więc ulica Kozielska, która idzie bezpośrednio do węzła autostradowego Olszowa. No i pan marszałek, pan marszałek zdobył pieniądze na to i dzisiaj jest uroczyste podpisanie z wykonawcą. Wykonawca już też jest wybrany. Cieszymy się, dlatego że zawsze wszyscy mówili, że to starosta mógł dokończyć tej kawałek drogi, a ludzie nie wiedzą, że to jest też rozdział dróg i, i ta droga należała do marszałka. No ale myślę, że do końca, do końca września, sierpnia, września, października będzie ta droga gotowa. To jest węzeł autostradowy Olszowa, jest bardzo, bardzo ważna i dlatego tam marszałek również zrobił rondo, jak się wjeżdża na, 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 na to, a więc też jest rozwiązany temat. Teraz to, co zostanie zrobione, będzie dalszym etapem takiego usprawnienia tej drogi. Jeszcze czekamy na nawierzchnię od samego czterysta dziewięćdziesiąt cztery aż do tego, do tego naszego ronda i będzie wszystko dobrze. W samej końcówce będą dopiero utrudnienia, to tam przez Mickiewicza puścimy, także to pójdzie wszystko dobrze. Utrudnienia muszą być, bo inaczej się inwestycji nie robi. Mieszkańców w odpowiednim czasie powiadomimy i będzie dobrze.